Wizyta w magistracie. W któreś poniedziałkowe przedpołudnie, chyba w listopadzie, magistrat zaprosił Marię Luizę na rozmowę. Od dłuższego czasu czekała na takie zaproszenie. Ciekawa była bardzo, jak zareagował Wydział Spraw Wewnętrznych w Opolu na list, który nyski magistrat wysłał we wrześniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku, prosząc o przyznanie praw korporacyjnych Stowarzyszeniu Szarych Sióstr. Treść listu nie była jej obca, bowiem magistrat przed wysłaniem go do Opola dał go jej do przeczytania. Istotnie był obszerny, przedstawiał naturę i działalność sióstr. Jego autorzy pisali między innymi. Od kilku lat istnieje w mieście Stowarzyszenie Katolickich Dziewcząt dla zewnętrznej pielęgnacji chorych pod nazwą Stowarzyszenie Świętej Elżbiety, potocznie zwane Szarymi Siostrami. Celem stowarzyszenia jest przede wszystkim bezinteresowna opieka i pielęgnacja chorych oraz potrzebujących pomocy, bez różnicy stanu, płci, wyznania. Szlachetne te wysiłki znalazły uznanie opinii publicznej, które uzewnętrzniły się przede wszystkim we wzmożonym obdarzaniu ich dobrowolnymi datkami, dzięki którym stowarzyszenie mogło w stosunkowo krótkim czasie rozwinąć wszechstronną działalność tak, że obecnie owocna jego praca jest bardzo ceniona w mieście i okolicy. Magistrat przytaczał ponadto niektóre dane z działalności stowarzyszenia. Pisał więc, że w samym tylko roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim stowarzyszenie udzieliło pomocy ośmiuset czterdziestu czterem osobom chorym. W tym samym czasie siostry rozdzieliły szesnaście tysięcy pięćdziesiąt dziewięć posiłków dla chorych i biednych. List kończył się słowami: biorąc pod uwagę, że wyżej wymienione stowarzyszenie ukonstytuuje się na stałe dla tego społecznego celu i dzięki swej dotychczasowej owocnej działalności zdobędzie ogólny szacunek i wdzięczne uznanie, uważamy za nasz obowiązek, pisali nyscy urzędnicy, zadość uczynić wniesionej prośbie kuratorium i niniejszym uprosić dla Stowarzyszenia Świętej Elżbiety najwyższe państwowe uznanie i najłaskawsze przyznanie praw korporacyjnych, aby ten związek doszedł do pewnego i uporządkowanego posiadania przyznanego mu majątku i dzięki niemu znalazł się w położeniu, by mógł tymi środkami pewnymi, w sposób odpowiadający jego celowi, działać stale i bez przeszkód dla dobra ludzkości.
Maria Luiza szła na to spotkanie pełna napięcia. Miała cichą nadzieję, że rejencja opolska udzieli pozytywnej odpowiedzi na list nyskich urzędników, w którym prosili o zatwierdzenie jej stowarzyszenia. Gdyby tak było, mogłoby ono z całym spokojem rozwijać jeszcze bardziej swoją działalność charytatywną, rozbudować dom na potrzeby sióstr, przyjąć większą liczbę chorych, biednych. Nie znała jednak decyzji, stąd szła na spotkanie do magistratu z sercem na ramieniu. Różne myśli kotłowały się w jej głowie. Snuła scenariusze na wypadek, gdyby Ministerstwo Spraw Wewnętrznych kazało im się rozejść, zaprzestać działalności, czy też wytoczyło jakiś proces przeciwko zakłócaniu porządku publicznego. Każde z tych rozwiązań wydało jej się bardzo możliwe. Znanych było wiele takich przypadków, kiedy władze państwowe zakazywały publicznej działalności kościelnym zgromadzeniom, rekwirowały ich dobra, usuwały z obiektów, jakie zajmowały. Pamięć o tym była ciągle jeszcze żywa wśród ludzi, także w Nysie. Wolno, z nieukrywanym drżeniem, ale też i z ufną modlitwą Ojcze Nasz, którą recytowała w sercu, Maria Luiza weszła do gmachu nyskiego magistratu. Nie czuła się tutaj obco. Nastawienie nyskich urzędników do szarych sióstr uległo w ostatnim czasie poważnej zmianie i to na lepsze. Owszem, nadal zdarzały się głosy negatywne, ale należały do rzadkich. Ciągle dało się spotkać takiego czy innego urzędnika, który zdawał się mieć jakieś ale. Jednak zdecydowana większość członków miejskiej rady odnosiła się do nich pozytywnie, byli im życzliwi i popierali podejmowane przez nie inicjatywy dobroczynne na rzecz mieszkańców miasta. Maria Luiza znała prawie wszystkich pracowników nyskiego magistratu i prawie wszyscy znali ją. Może wyjątek od tej reguły stanowili nowo przyjęci lub ci, którzy nie pochodzili z Nysy. Czuła również, że na ogół są jej życzliwi, że w miarę swoich uprawnień i kompetencji chcieliby jej pomóc w rozwijaniu działalności charytatywnej. Na różne sposoby dawali jej to do zrozumienia. Mówili, że gdyby mogli, przyznaliby jej od razu prawa korporacyjne, wszak byli naocznymi świadkami dobra, które czyniła. Tymczasem władza zwierzchnia znajdowała się w Opolu i nie miała bezpośredniej wiedzy na temat ich działalności. Z tej też racji pracownicy nyskiego magistratu mogli jedynie słać listy, dostarczać kolejne dokumenty, których wymagało Opole, mając nadzieję, że to pozwoli na otrzymanie zatwierdzenia. Maria Luiza przekonała się, że musi być niczym ewangeliczna wdowa i cierpliwie pukać do drzwi świeckiej władzy, prosząc o rejestrację.
Bardzo serdecznie przywitał ją Artur, stary portier, który od dawna pracował w tutejszym urzędzie. Pochodził z Nysy, znał dobrze rodziców Marii Luizy i ją także, kiedy była jeszcze młodą dziewczyną. Przyjaźnił się również z jej wujem. Witam bardzo serdecznie. Pierwszy pospieszył z pozdrowieniem. Dzień dobry, drogi panie Arturze. Mam wezwanie na dzisiaj. Czy wie pan, gdzie się udać? Przychodzę tutaj często, ale nie zawsze w tej samej sprawie, więc i gabinety różne. Uśmiechnęła się Maria Luiza, jakby chciała dodać sobie odwagi i jednocześnie usprawiedliwić swoje pytanie. Portier wskazał drzwi w głębi korytarza. Okazało się, że był to ten sam pokój, co ostatnio. Otwarła dość ciężkie drzwi prowadzące do biura i szybko znalazła się w środku. Pomieszczenie nie było duże, w sam raz, aby pomieścić biurko dla urzędnika i postawić kilka krzeseł dla przychodzących. Za biurkiem siedział ogromny mężczyzna o szerokim, płaskim nosie i małych oczkach, widocznych przez okulary w czarnej oprawce. Podniósł głowę na jej widok i spojrzał na nią z niekłamaną życzliwością. Uśmiechnął się i swoim wielkim uśmiechem zajął niemal całe biuro. Proszę usiąść, powiedział, podnosząc się z krzesła i wskazując na drugie krzesło, które stało przed biurkiem, na wprost niego. Bardzo dziękuję, odpowiedziała Maria Luiza i skierowała się we wskazaną stronę. Usiadła. Znała go od kiedy wróciła z Pragi i podjęła na nowo posługę wśród nyskich biednych. Nazywał się Józef. Był tak dobry jak wielki. Za każdym razem, kiedy miała okazję się z nim spotkać, czy to na ulicy, czy właśnie w biurze magistratu, zachowywał się prawie identycznie, zawsze grzeczny, uśmiechnięty, życzliwy. Dzisiaj jednak, co od razu rzuciło się jej w oczy, był jakby mniej wylewny. Jego mina nie wróży nic dobrego, pomyślała. Obserwowała jego twarz i ruchy. Widziała, jak dyskretnie spojrzał na swój garnitur, strzepnął z niego niewidoczny proch i po chwili rzekł. Przyszła odpowiedź z Opola. W ręce trzymał list, który przed jej wejściem wyjął z koperty. Również ton jego głosu zdawał się dawać do zrozumienia, że osobiście nie jest z niego zadowolony. Jego głos, pomimo początkowego uśmiechu i życzliwości, z jaką wskazywał jej krzesło, przybrał teraz ton smutku. Maria Luiza obserwowała go z uwagą. Jego mina nie wróżyła nic dobrego. Chciała jednak usłyszeć z jego ust decyzję królewskiego rządu. Atmosfera stawała się jednak dość ciężka, więc powiedziała: O, to nawet szybko, to bardzo cieszy. I co postanowili? Czy wreszcie przyznali nam to, o co prosiłyśmy?
Józef milczał, jakby nie słyszał pytania. Widać było, że o czymś intensywnie myśli, jakby toczył wewnętrzny spór, zastanawiając się, co powiedzieć, jak sformułować swoją wypowiedź, aby jej nie urazić. No cóż, podjął po chwili, nie tym razem, droga siostro, nie tym razem. Wstał i zaczął chodzić po biurze. Także jego chód zdradzał jakiś stan wewnętrznej irytacji, jakby chciał zasugerować, że kwestia prawnego uznania szarych sióstr leży mu bardzo na sercu. Swoją postawą komunikował, że na równi z Marią Luizą przeżywa odmowną decyzję opolskich urzędników. Milczenie ponownie przerwała Maria Luiza, pytając, czym uzasadnili odmowę? Czy można wiedzieć? Proszę czytać. Przekona się siostra sama. Podszedł do biurka, wziął leżący na nim list i podał go jej. Jak siostra zobaczy, piszą, że jesteśmy mało precyzyjni, że w naszym liście z dwudziestego siódmego września brakowało pełnych danych na temat waszej działalności, waszego stanu posiadania. Czuję jednak, że nie są to główne powody odmownej odpowiedzi. Mam wrażenie, jakby coś ukrywali, jakby działali na zwłokę, szukali byle pretekstu, aby tylko was nie zatwierdzić i odłożyć decyzję w czasie. A może próbują waszą cierpliwość? Może chcą się przekonać, czy rzeczywiście wasze zamiary są szczere i długotrwałe, czy też chwilowe, dyktowane emocjami. Tak czy inaczej, bardzo mi smutno z tego powodu, dodał. Zbliżył się jeszcze bardziej do Marii Luizy, podając jej list. Proszę czytać. Maria Luiza z nieukrywanym napięciem wzięła do ręki odpowiedź Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Jednym spojrzeniem objęła jego całość, po czym zaczęła czytać na głos. Przede wszystkim pisało ministerstwo, należy dostarczyć wykaz obecnego majątku stowarzyszenia, by można było ocenić, czy jego istnienie jest zabezpieczone. Równocześnie jesteśmy zmuszeni dodać jeszcze jeden punkt, dotąd w sprawozdaniu nieporuszony, w celu bliższego wyjaśnienia. Królewskie ministerstwo żądało dodatkowych wyjaśnień w kwestii wielkości i ilości darowizn, jakie wpłynęły na rzecz stowarzyszenia. Chciało ponadto wiedzieć, jakie były lub są prawne powiązania pomiędzy nimi a siostrami miłosierdzia, pomiędzy darczyńcami a szarymi siostrami, pomiędzy nimi a odbiorcami darowizn.
W zakończeniu decyzji urzędnicy opolscy poruszali kilka innych, mniejszych spraw, które ich zdaniem nie były jasno określone w prośbie magistratu. Skoro jednak według wszelkich przypuszczeń nie nastąpiło połączenie Stowarzyszenia Szarych Sióstr z Zakonem Sióstr Miłosierdzia, okazało się na podstawie złożonych statutów, że Stowarzyszenie Szarych Sióstr jest całkowicie samodzielnym, świeckim i pod czysto świeckim zarządem. Magistrat więc winien wyjaśnić tę sprzeczność, a szczególnie donieść o tym, czy Stowarzyszenie Szarych Sióstr znajduje się obecnie w posiadaniu i użytkowaniu przeznaczonego zapisu dwa tysiące talarów, abyśmy w razie potrzeby mogli zatroszczyć się o wypracowanie sprawy. Maria Luiza zakończyła lekturę listu, położyła ręce na kolana i pozostała przez chwilę w milczeniu, jakby chciała się zastanowić, co zrobić, co powiedzieć. Nie trwało to jednak długo. Podniosła głowę i w milczeniu oddała list panu Józefowi. I co siostra o tym sądzi? Czyż nie wydaje się dziwny? Przecież mieli wszystkie dane, aby podjąć decyzję. Nie mogą mówić, że czegoś brakowało, że coś było niejasne, powiedział, wyraźnie poirytowany. Usiadł i zaczął nerwowo kręcić długopis w swoich palcach. Maria Luiza obserwowała go. Widać było, że brakuje mu słów, jakby nie wiedział, co powiedzieć. Odniosła wręcz wrażenie, że on bardziej był dotknięty odmowną decyzją niż ona sama. Może dlatego, że pan Józef był autorem pisma wysłanego do Opola i wraz z jego wysłaniem zapewniał ją, że odpowiedź z pewnością tym razem będzie pozytywna. Był święcie przekonany, że odpowiedział wyczerpująco na wszystkie pytania, jakie stawiało opolskie ministerstwo, i dlatego był mocno zaskoczony negatywną odpowiedzią i prośbą o kolejne szczegóły. Drogi panie Józefie, podjęła rozmowę Maria Luiza, jakby chciała uwolnić go od poczucia winy. Nie jest aż tak źle. Przecież można by się było spodziewać czegoś jeszcze gorszego, nieprawdaż? Równie dobrze mogli kazać nam przerwać działalność, odesłać dziewczęta, opuścić dom. Chcą jedynie dodatkowych wyjaśnień. To nie takie straszne. Może sądzą, dodała dość raźno, że nas zniechęcą przez te ciągłe żądania. Może mają nadzieję, że w końcu wycofamy naszą prośbę. Proszę mi wierzyć, nic z tego. Jeżeli tak sądzą, to powiem panu, że mylą się. I to bardzo. Nie takie miałyśmy trudności i Bóg pomógł nam z nich wyjść. Tak będzie i teraz. Zobaczy pan, panie Józefie. Trzeba tylko ufać i modlić się.
Dołożymy wszelkich starań, aby otrzymać to zatwierdzenie dla dobra ludzi, którzy nas potrzebują. Nie ukrywam, że takie sprawy smucą, ale też jakoś dopingują do dalszych wysiłków. Ależ tak, niewątpliwie, siostra ma rację. Jestem tego samego zdania. Nie wolno się zrażać ich odmową. Nie możemy się poddać. Jeśli chcą więcej szczegółów, dostarczymy je. Będą mieć ich tyle, ile zechcą. Będziemy drążyć do oporu. Mówi się przecież, że dobre lekarstwo jest gorzkie w ustach, ale skuteczne w chorobie. Chociaż spotkała nas kolejna przykrość, to przecież świat się na tym nie kończy. Niepokoi mnie jedynie to, dodała Maria Luiza, że nie mamy wiele czasu. Dom na Szkolnej jest już za mały, mamy coraz więcej dziewcząt chorych, którymi się opiekujemy, jest bardzo ciasno. Potrzebujemy koniecznie czegoś nowego, większego i to możliwie szybko. Rozumiem bardzo dobrze siostry, odpowiedział. Proszę wierzyć. Robimy co w naszej mocy, ale jak siostra widzi, nie wszystko zależy od nas, dodał trochę zmartwionym głosem. Tak wiem i jestem panu bardzo wdzięczna. Cóż bym zrobiła bez pana, bez pana życzliwości, zaangażowania, kompetencji. Moja wdzięczność jest naprawdę wielka, z uznaniem powiedziała Maria Luiza. Prawo jest prawem i trzeba je respektować, nawet jeżeli jest trudne do przyjęcia. Jeżeli chcą znać więcej szczegółów, musimy im je dostarczyć, powiedział pan Józef. Oczywiście, odrzekła Maria Luiza, nie chcę, żeby z naszego powodu łamano prawo. Jestem do pana dyspozycji, służę pomocą, jakiej pan potrzebuje, aby przesłać swoim zwierzchnikom odpowiedź, dorzuciła. Myślę, że mamy już wszystko, że dysponujemy pełną wiedzą o szarych siostrach. To powiedziawszy, uśmiechnął się i dodał, gdyby jednak chciała siostra dodać jeszcze jakiś dokument, proszę go przynieść. Postaram się w miarę szybko zredagować odpowiedź i przesłać ją do Opola. Pożegnali się serdecznie. Maria Luiza opuściła magistrat i udała się na Szkolną. Przed wyjściem z domu powiedziała siostrom, gdzie i po co idzie, dlatego wiedziała, że niecierpliwie czekają na informacje o przebiegu spotkania i o decyzji ministerstwa.